Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Krasowski, jestem kandydatem do Rady Miasta Białegostoku i tutaj również z innymi kandydatami tutaj zaprosiliśmy Państwa na konferencję prasową dotyczącą przywracania praworządności w Białymstoku i złożenia zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa przez prezydenta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego, zastępców prezydenta Białegostoku oraz radnych, dwudziestu sześciu radnych, którzy podjęli uchwałę. I, i zgodnie ich, yy, wiadomo, że akurat koalicja yy, obecnie partii rządzących w, w ubiegłym roku w czasie kampanii mówiła, że jeden z haseł było przywracanie praworządności. A co to jest praworządność? To rządy prawa, czyli organy administracji publicznej powinny wykonywać, działać na podstawie przepisów prawa i w granicach prawa. Jest to zagwarantowane w Konstytucji, w ustawach, szczególnie w kodeksie postępowania administracyjnego. Akurat mamy przypadek, że zawiadomienie dzisiejsze będzie dotyczyć transakcji, jakie miasto dokonało prywatyzacji majątku gminnego w postaci budynku po byłej szkole numer dwanaście oraz gruntu. Czyli po prostu dokonało prywatyzacji sprzedaży na rzecz prywatnego stowarzyszenia edukacyjnego i może akurat prawo nie, nie, nie zabrania dokonywać sprzedaży nieruchomości przez miasto, ale kodeks postępowania administracyjnego mówi, że są ograniczenia, czyli tak zwane należy się wyłączyć z pewnych czynności, a tutaj mamy do czynienia, że zastępca prezydenta Białegostoku, pan Adam Musiuk, występował w dwóch rolach, jako zastępca prezydenta i jako członek stowarzyszenia, władz stowarzyszenia, które nabyło daną nieruchomość, czyli budynek szkoły razem z gruntem. Kodeks postępowania administracyjnego wyraźnie mówi, że w takim wypadku organ administracyjny, jaki jest miasto Białystok, powinno się wyłączyć i przekazać sprawę do samorządowego kolegium odwoławczego. Czyli, yy, a samorządowe kolegium odwoławcze w tej sprawie albo by podjęło samo decyzję, wydało, yy, załatwiło tę sprawę, albo by przekazało dla rzecz innego organu administracyjnego, żeby yy, za, w zastępstwie miasta Białegostoku podjął decyzję w sprawie prywatyzacji. Niestety yy, prezydent Tadeusz Truskolaski złożył projekt uchwały, który do, na sesję Rady Miasta Białegostoku, przewidujący udzielenie bonifikaty i zgody na, na sprzedaż nieruchomości na rzecz prywatnego stowarzyszenia edukacyjnego, w którym we władzach zasiadał zastępca prezydenta pan Adam Musiuk. Czyli tak można powiedzieć, że pan Adam Musiuk był sędzią w własnej sprawie, czyli reprezentował dwie strony jednocześnie. Dlatego dzisiaj zawiadomienie dotyczy właśnie tej sprawy, że organ administracyjny, jakim jest organ wykonawczy, prezydent miasta Białegostoku oraz organ uchwałodawczy, Rada Miasta Białegostoku, nie wyłączyła się z postępowania.
Kodeks postępowania administracyjnego wyraźnie mówi, że należy się wyłączyć, przekazać do samorządu kolegium odwoławcze, a niestety organy, yy, organ, yy, organ wykonawczy w osobie prezydenta miasta Białegostoku oraz organ uchwałodawczy Rady Miasta Białegostoku podjęli decyzję, yy, czyli yy, wy, yy, można powiedzieć, że ten czyn wyczerpał znamiona, yy, zachodził ostatnio podejrzenie yy, popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden, paragraf jeden i dwa Kodeksu Karnego, w związku z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt sześć, paragraf jeden Kodeksu Karnego, czyli przekroczenie uprawnień. Czyli zamiast radni i prezydent się wyłączy z postępowania, przekazać sprawę do samorządu kolegium odwoławczego, podjęli decyzję w sprawie interesów majątkowych stowarzyszenia, w których we władzach zasiadał zastępca prezydenta pan Adam Musiuk.
I czy faktycznie doszło do sprzedaży tego, tej nieruchomości?
Znaczy, tak, doszło do sprzedaży na stronie yy, yy, tak zwanego Rada, czyli Geodezji Białostockiej, na stronie internetowej, można sprawdzić, że teren już, ten, już nie należy do gminy Białystok. Jak się wchodzi na stronę internetową, yy, na mapkę geodezyjną miasta Białegostoku, dany ten budynek szkoły, to się okazuje, że już yy, stowarzyszenie wpłaciło pieniądze. Akurat to kwota była nieduża, yy, kwota yy, miliona złotych za budynek yy, szkoły razem z gruntem. Nabyło nieruchomość, wpłaciło i już przejęło własność.
Kiedy to było?
Znaczy, to było w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, została podjęta uchwała Rady Miasta, czyli prezydent złożył projekt uchwały do Rady Miasta o wyrażenie zgody na sprzedaż i udzielenie bonifikaty osiemdziesięcioprocentowej na sprzedaż danej nieruchomości. I radni, akurat było wtedy dwudziestu sześciu radnych, którzy podjęli, dwóch radnych nie wzięło udziału w głosowaniu, czyli wyłączyło się, prawidłowo postąpiło, wyłączyło się z postępowania, czyli w głosowaniu wzięła udział pani radna Agnieszka Raszewska, Rzecznik Naczelności Oświatowej, oraz pani radna Alicja Biała nie wzięła udziału w głosowaniu, a wszyscy pozostali radni głosowali za udzieleniem bonifikaty sprzedaży.
Co w tym budynku teraz tam jest? Pan się orientuje może?
Znaczy tam jest prowadzona szkoła prywatna, ale to nie chodzi o to, czy jest prowadzona, czy nie, bo wiadomo, że każdą edukację trzeba wspierać zarówno prywatną, jak i publiczną, tylko chodzi o to, że doszło do przekroczenia uprawnień, czyli miasto wydało decyzję niezgodnie z prawem.
Czego państwo teraz oczekujecie?
Oczekuję, że prokuratura zajmie się tą sprawą i wyjaśni, czy prawidłowo została dokonana prywatyzacja, czy przypadkiem miasto nie przekroczyło swoich uprawnień, czyli władze miasta, zarówno władze uchwałodawcze, jak i wykonawcze, nie przekroczyły swoich uprawnień i prokuratura, a później ewentualnie niezawisły sąd powinien tę sprawę zbadać i wyjaśnić, czy nie doszło do Podejrzenia popełnienia przestępstwa przez prezydenta miasta Białegostoku i radnych.
Czyli cena była nie, niezwykle atrakcyjna.
Znaczy tak, bo akurat y, milion złotych to jest bardzo atrakcyjna cena, zważywszy, że y, obecnie po cenach rynkowych, żeby y, w danym miejscu, bo to jest y, centrum, ścisłe centrum Białegostoku, wybudować y, szkołę w tym miejscu, zakupić grunt, to trzeba około pięćdziesiąt milionów złotych wydać. Także stowarzyszenie prywatne skorzystało, a, a miasto tak naprawdę straciło jedyną szkołę na tym osiedlu, bo dzieci z tego osiedla muszą przechodzić przez niebezpieczną ulicę Aleję Piłsudskiego, jest tam znajduje się sześć pasów ruchu, do szkoły podstawowej przy ulicy Częstochowskiej, a miało szkołę na miejscu i to była to szkoła wybudowana w trakcie tak zwanej akcji Tysiąc Szkół na Tysiąclecie Państwa Polskiego. Akurat za czasów rządów pana Tadeusza Truskolaskiego ta szkoła została sprywatyzowana. I jak Państwo by zobaczyli na tym osiedlu, się okazuje, że tam akurat na tym osiedlu firmy deweloperskie wykupują domki jednorodzinne i w tych miejscach budują bloki. Czyli tu chodzi o ulicę Czysto, Żytnio, yy, tak samo przy ulicy Jurowieckiej, depart, yy, bardzo duże yy, budynki mieszkalne zostały wybudowane, tak zwane yy, apart, apartamentowce przy ulicy Jurowieckiej. Czyli dzieci zamiast miałyby kilka metrów do szkoły, tam sto dwieście, a tak muszą chodzić yy, przez niebezpieczną ulicę yy, Aleję Piłsudskiego. I to jest dziwne, że akurat miasto nie dba, bo yy, kiedyś akurat za komuny była zasada, że dzieci, że yy, szkoła musiała być na osiedlu, yy, żeby dzieci mieli blisko i bezpiecznie dojście. Choć dziwne jest, że Komenda Miejska Policji zawsze co roku w ramach akcji Bezpieczna Droga do Szkoły robi pierwszego września, sprawdza bezpieczne przejście i drogę dzieci do szkoły. A tutaj miasto akurat było, uczniowie, czyli tam dzieci mieli bardzo blisko do szkoły, a tak będą muszą chodzić kilka kilometrów do ulicy Częstochowsko, a tak by mieli akurat tą szkołę blisko siebie.
Czy wnioskujecie też, że ta cena była też przedmiotem śledztwa, że to było sprawdzone?
Znaczy nie, to prokurator powinien tę sprawę wyjaśnić, bo y, głównie wymień dotyczy y, przekroczenia uprawnień. Po radni oraz władze wykonawcze prezydenta miasta Białegostoku składając projekt uchwały o sprzedaży y, przekroczył uprawnienia, czyli powinien tę sprawę skierować do samorządowego kolegium odwoławczego, a tego nie uczynił i, i polega właśnie ten czyn na przekroczeniu uprawnień, czyli yy, Dokonał transakcji na rzecz stowarzyszenia, czyli we władzach których był zastępca prezydenta pan Adam Musiuk. Bo to jest, chodzi o to o nieprawidłowości, bo wiadomo, że praworządność, jak w ubiegłym roku w trakcie kampanii było, tak wszyscy się domagali, żeby została przywrócona praworządność, a praworządność to są rządy prawa, czyli organy administracyjne powinny działać ściśle na podstawie e, przepisów prawa i w granicach prawa. Czyli tutaj chodzi głównie o e, przepisy kodeksu postępowania administracyjnego, które tutaj w tym przypadku zostały naruszone. Tu chodzi o artykuł dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty kodeksu postępowania administracyjnego, czyli włączenie organu.
Dziękujemy. Dziękuję.
Tak jak mówiłem już w jednym z filmów, że wybory powinny być co parę miesięcy albo nawet i co parę tygodni, bo wychodzi coraz więcej, coraz więcej afer związanych właśnie z urzędowaniem obecnego prezydenta, z urzędowaniem obecnej Rady Miasta. Tutaj co usłyszeliśmy na tej konferencji, to jakieś dziwne sprzedaże, można powiedzieć tak kolokwialnie jakieś wstawki, budynek ogromny za milion złotych, nieprawidłowości, niezgodność z kodeksem postępowania administracyjnego. No, będziemy przyglądali się tej sprawie. Dziękuję za uwagę.